Bóg jest wszędzie. Modlić możemy się wszędzie. W domu, w drodze do pracy, do szkoły, w samochodzie, w autobusie. Ale to Bóg zapragnął w sposób szczególny spotkać się z nami w świątyni. To nie wymysł papieża, biskupów czy księży. Świątynia i uczestnictwo we wspólnotowym kulcie nie jest wymysłem Kościoła. Kiedy popatrzymy na dzieje narodu wybranego, to dostrzeżemy, że Żydzi wybudowali przepiękną świątynię dla Boga i tam składali ofiary i tam się modlili, a lokalnie mieli synagogi. Kiedy popatrzymy na wiarę biblijnych Żydów, to dostrzeżemy, że czymś oczywistym było czcić Dzień Pański i udawać się na modlitwę do synagog czy do świątyni, by tam złożyć ofiarę Bogu, by się tam modlić. Nie mówili, że to prywatna sprawa i złożę ofiarę Bogu u siebie w domu albo na łonie natury, bo Bóg jest wszędzie, jak to czasami się i dzisiaj mówi. Kiedy popatrzymy na Maryję i Józefa, rodziców Jezusa, to dostrzeżemy, że przyprowadzali z sobą małego Jezusa do świątyni. Jezus jako dorosły chodził do różnych synagog, chodził na modlitwę do świątyni jerozolimskiej. Żydzi świętują Dzień Pański, bo o tym mówiło i mówi trzecie przykazanie Boże. Dla Żydów był to szabat, dla nas, uczniów Chrystusa, jest to niedziela. Apostołowie po zesłaniu Ducha Świętego gromadzili wiernych w prywatnych domach na Eucharystię, tworząc małe wspólnoty Kościoła, aby tam sprawować mszę świętą. Kiedy przyszła wolność Kościoła i nie trzeba było ukrywać się z mszą świętą, zaczęto budować świątynię, co czyni się do tej pory wszędzie tam, gdzie są uczniowie Chrystusa. Świątynia, Kościół to szczególne miejsce obecności Boga. Świątynia katolicka jest szczególna, bo w każdym kościele katolickim mieszka Bóg utajony w Najświętszym Sakramencie, bo w każdej świątyni katolickiej w czasie Eucharystii rodzi się Bóg, który pod postacią konsekrowanego chleba i wina może przyjść do naszego serca. Kiedy popatrzymy na nie tak odległe czasy, jak ludzie walczyli o świątynię, jak o nie zabiegali. Chociażby Arka Pana w Nowej Hucie, walka o inne kościoły, a u nas chociażby zabieganie o ten kościół, w którym jesteśmy, w którym się dzisiaj modlimy. Tutaj nie było kościoła. Była tylko kapliczka, do której prawie nikt nie mógł wejść ze względu na małe rozmiary. A tłumy, niezależnie od pogody, stały na zewnątrz i to na skrzyżowaniu z ruchliwą ulicą. Starsi pamiętają.
Pamiętają również to, ileż zabiegów podejmował ksiądz Zbigniew Jorman i zaangażowani wierni, żeby powstał kościół w Myślachowicach, które wówczas były gminą, a nie miały kościoła i nie miały parafii. Władze komunistyczne w Katowicach, jak czytałem w dokumentach, nie dowierzały, że myślachowiczanie chcą tutaj kościoła, bo miano nas za komunistyczną, lojalną miejscowość, która nie potrzebuje świątyni. Miejscowość, w której według komunistów dominują ateiści. Niepotrzebny tu kościół. Mieszkańcy postawili jednak na swoim. Zdobyli pozwolenie na budowę, co wcale nie załatwiło od razu sprawy, bo druga połowa lat 70. wymagała jeszcze zaangażowania i różnych kombinacji, jak zdobyć fundusze, jak zdobyć materiały budowlane i tak dalej. Wiele osób zaangażowało się bezpośrednio w budowę tego kościoła. I choć był jeszcze niedokończony i był delikatnie mówiąc w surowym stanie, to już tutaj były odprawiane msze święte. W latach 80. został ten kościół konsekrowany, czyli oddany na wyłączną własność Panu Bogu. Tyle mury tego kościoła mogłyby powiedzieć o swojej historii, o każdym pojednaniu z Panem Bogiem w sakramencie pokuty, o każdej mszy świętej tutaj sprawowanej, o każdym nudnym i płomiennym kazaniu wygłoszonym przez kapłanów. Ileż tu było chrztów, komunii, ślubów czy pogrzebów. Ta świątynia jest domem Bożym, domem, do którego każdy z nas jest zaproszony, szczególnie w niedzielę czy w święta. Dla wielu mieszkańców Myślachowic jest to dom Boży i nasz Kościół, wybudowany rękami naszych dziadków czy ojców, albo nawet nas samych, może tu obecnych. Wielu to jeszcze wspomina. Wszak nasza świątynia nie ma nawet jeszcze 50 lat. Dzisiaj przeżywamy w Kościele uroczystość poświęcenia własnego Kościoła. Dziękujmy Bogu za te konsekrowane mury świątyni. Dziękujmy za naszą wspólnotę ludzi wierzących. Dziękujmy za naszą parafię. Dziękujmy za wszystkich, którzy tworzą tę wspólnotę.
Jest za co dziękować, bo wielu z Was troszczy się o tę świątynię i duchowo, i materialnie. Wielu z Was żyje tą świątynią, naszą świątynią. Może inne kościoły są większe, zabytkowe, piękniejsze, ale ten jest najpiękniejszy, bo to jest nasz kościół, nasza parafia. Dziękuję Panu Bogu za tych parafian, którzy czują związek z tą świątynią i czują się za tę świątynię odpowiedzialni. W Myślachowicach jest dużo wierzących. W czasie wizyty duszpasterskiej kapłana przyjmuje ponad 90% wiernych, ponad 90% mieszkańców. Gdyby tylu przyszło do kościoła w każdą niedzielę, no to trzeba byłoby myśleć o dodatkowym księdzu albo o budowie nowego, większego kościoła. No tak nie jest. Wielu niestety, nawet spośród tych, których bliscy budowali ten kościół, nie czują już związku z tym kościołem. Nie chodzą w ogóle do kościoła albo twierdzą, że chodzą gdzie indziej. Niektórzy uważają, że Bóg jest wszędzie i nie potrzebują przychodzić do kościoła, zapominając jednocześnie o Bożym przykazaniu, aby święcić Dzień Pański i karmić się Eucharystią, o której mówi sam Jezus. Dla niektórych złe godziny są mszy świętej, dlatego tutaj nie przychodzą. Idą gdzie indziej albo w ogóle. Jakże w naszym kościele jest też, moi drodzy, i to jest takie trochę smutne, mało pełnych rodzin. Albo przyjdzie żona, albo przyjdzie mąż, albo ktoś z dzieckiem przyjdzie, albo babcia przyjdzie. Jakże mało u nas jest pełnych rodzin. Takie rodziny niektóre są rotacyjne, jak marszałek u nas w Sejmie. Zmieniają się. Raz przyjdzie ten, raz przyjdzie ten, bo ten nie ma czasu, ten ma inne plany, <clears throat> ten pójdzie do innego kościoła. Niektórym, tak jak wspomniałem, godziny nie pasują, bo albo za wcześnie, albo za późno. Jeszcze inni mówią, że przychodzą tylko na święta albo na pogrzeby, ewentualnie na msze święte, jak są sprawowane za bliskich. Albo niektórzy modlą się w domu, nie potrzebują kościoła. Ot takie prywatne twierdzenie, nie mające pokrycia w żadnym tekście biblijnym. Bóg jest wszędzie, ale Bóg pragnie spotkać się z nami w świątyni.
Oczywiście może to być również inna świątynia. Jakbyś miał nie być na mszy świętej w niedzielę, to lepiej idź gdzie indziej. Ale pamiętaj, że ta świątynia jest to nasza świątynia, nasz dom. Jesteśmy za ten Kościół odpowiedzialni. To my tworzymy tę wspólnotę. Cóż z tego, że Kościół konsekrowany, jeśli tej wspólnocie ludzi nie będzie. Nie będą się tu modlić. Moi drodzy, idą czasy, w których ze względu na coraz mniejszą frekwencję wiernych zamykane będą kościoły. Tak dzieje się na zachodzie Europy. Tak zaczyna się dziać w niektórych rejonach Polski. Niektóre parafie na północy stają się kaplicami dojazdowymi. Mówiłem to kiedyś, szczególnie na kolędzie, że nam też grozi podobny los. 3 lata temu, przed moim przyjściem do parafii, na niespełna 2000 mieszkańców chodziło do naszego kościoła 240 osób, na prawie 2000. Inni twierdzą, jak już wspomniałem, że chodzą gdzie indziej, bo im tak pasuje, albo w ogóle. Jeśli chodzą parafianie gdzie indziej, na przykład do pobliskiej parafii, bo może rzeczywiście tam są lepsze godziny, no bo jak jest dwóch księży albo trzech księży, to msze są od 7 rano do wieczora, ale jak jest jeden ksiądz, to ja mogę odprawić tylko 3 msze święte. Ale jak chodzą gdzie indziej, to po co tu utrzymywać kościół, po co utrzymywać plebanię, księdza? Ksiądz może okazać się tutaj niepotrzebny. Księży jest też coraz mniej. I może być tak, że zabiorą go do parafii tam, gdzie będzie taka potrzeba. A tutaj jak trzeba będzie, to przyjedzie ksiądz do kaplicy, pochowa, zrobi pogrzeb, odprawi jedną mszę świętą niedzielną. Tak jak to było jeszcze prawie 50 lat temu, kiedy była tutaj kaplica dojazdowa. Ksiądz dojedzie, jak będzie taka potrzeba. Mało w naszej diecezji jest takich parafii, do których regularnie przychodziło czy przychodzi około 200 wiernych. <clears throat> One kiedyś, jeżeli nic się nie zmieni, staną się kaplicami dojazdowymi. Tak jak to wspomniałem, jest już w niektórych północnych diecezjach. Oczywiście z możliwością odprawienia mszy świętej w niedzielę, no w tej kaplicy. Już nie parafialnym kościele, tylko w kaplicy.
Przy likwidacji parafii często parafianie się budzą i proszą o zostawienie parafii, no bo wtedy mówią, że są praktykujący, tylko w innej parafii. Praktykujący w innej parafii, bo tu ksiądz niedobry albo złe godziny mszy świętej. Odpowiedź wtedy jest prosta. Jak chodzicie do innego kościoła, to po co wam potrzebny ten? Dzięki Bogu do naszego kościoła według ostatniego liczenia przychodzi no już nie 240, a grubo ponad 400 osób. Jest lepiej i to mnie cieszy jako duszpasterza. Miejmy nadzieję, że wszyscy wierzący parafianie, myślachowiczanie poczują związek z naszym Kościołem, bo to jest nasz Kościół. A niewierzący, czy ci, którzy nie odkryli miłości Bożej wypływającej z coniedzielnej Eucharystii, odkryją jej wartość i zaczną przychodzić na modlitwę, na Eucharystię do naszego Kościoła. I poczują, że to jest nasz Kościół, wybudowany może nawet przez niektórych tu obecnych, przez naszych rodziców czy dziadków. Dziękujmy Bogu za nasz Kościół, za ludzi, którzy go budowali i tych, którzy troszczą się o niego oraz za tych, którzy są jego żywą częścią. Prośmy o to, by dla wszystkich myślachowiczan było to miejsce coniedzielnej modlitwy na mszy świętej. Amen.